Mocno dla Sezonienki, ale ta akcja zamknięta po drugiej stronie pola karnego. Mena, szansa, gol!
Świetnie!
Gol! 13 minuta spotkania, ależ to rozegrali Kacper! Szybko on tutaj dzisiaj pokazał, że może zastąpić i Bobczeka.
Awans to strata takiego zawodnika. I gol!
Żelisko, gol! Ależ to zrobił jak przymierzył, 2-0, 45 minuta. To już jest naprawdę bardzo blisko awansu drużyny z Gdańska.
Zawodników tego klubu i mówiliśmy o...
Sypek, Jakub Sypek już jest w polu karnym. Sypek, Sypek, gol!
Gol!
Jest bramka Chłania, 3-0, 86.
No ale widać, jak ta drużyna ze sobą żyje. No popatrzmy, oni wiedzą, jak oni są już blisko. No widzimy, aż trener Grabowski łzy miał w oczach, bo ta gra jest koncertowa. Tańczą, cieszą się. O właśnie.